Cześć, witajcie w nowym roku 2024, z tej strony Legion, a to jest podsumowanie kanału w tamtym roku, więc w zasadzie jedyne podsumowanie, bo wcześniej nie miałem kanału za bardzo. <laughs> No i planowałem tak wystartować z kanałem w 2023 roku. Na początku założyłem konto gdzieś w grudniu, rok wcześniej, czyli 22 rok, żeby już mieć przygotowane wszystko na start. No i też sytuacja od tej pory się zmieniła, bo <laughs> wtedy był taki okres, że byłem bezrobotny do gdzieś września i miałem bardzo dużo czasu. Poza tym miałem troszkę lepszy internet. <laughs> Teraz po przeprowadzce jest i praca, jest i gorszy internet. <laughs> Także jest raz, że ciężko z nagrywaniem, nie mogę już sobie pozwolić na taką powiedzmy częstotliwość, jak to miało do tej pory w tamtym roku wcześniej, że mogłem sobie nagrać 2, 3, 4 filmiki dziennie i było ok tutaj, nie miałem z tym problemu. Teraz mam o wiele większe problemy <laughs> z czasem, po prostu z czasem. Aczkolwiek staram się jak mogę tutaj coś nagrywać. Jak widzimy, przez ten okres tamtego roku udało mi się nagrać 356 filmików, więc całkiem myślę, że sporo i trochę tego powstało. Także <laughs> muszę powiedzieć, że też od tej strony, gdzie miałem te dwie gry jakby tutaj u siebie, głównie Marvel Strike Force i Titan Quest, to też sytuacja doprowadziła do tego, że troszkę ostatnimi czasy mam mniej czasu na Titan Questa. Marvel Strike Force gram codziennie, bo trzeba te daily questy robić, żeby się nie zacofać w grze, więc tutaj mi się jakby ten content sam wytwarzał i nie miałem czasu ostatnimi dniami, ostatnimi miesiącami za dużo, żeby poświęcić na Titan Questa, więc ogólnie tu dużo się skupiam jednak ostatnimi czasami pod Marvel Strike Force i to jest, myślę, tutaj jednak tym ostatnio pierwszym miejscem. No chyba, że kiedyś <laughs> z tego zrezygnuję, to poświęcę się może tylko Titan Questowi. Zobaczymy. Natomiast będę się starał jak mogę, <laughs> na ile czas pozwoli tutaj jeszcze kontynuować swoją podróż z tym kanałem. Nie wymiękam, nagrywam <laughs> dalej, co mogę.
A z okazji nowego roku chciałbym wszystkim widzom też życzyć tutaj z tego miejsca wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, radości i miłości i żeby Wam się darzyło w tym nowym roku, bo nowy rok to coś takiego jakby otwarcie wszystkiego z nową kartą i wszystko zaczyna się od nowa. Zobaczymy, co on przyniesie, zobaczymy, co to wszystko z tego będzie. <laughs> Może uda mi się chociaż z tym internetem tutaj poprawić sytuację w tym roku, bo no jednak ten upload, który mam aktualnie, jest tak okrutny, że samo uploadowanie właśnie filmików zajmuje tak długo, że się odechciewa. <laughs> Ale no, robię co mogę i nie poddaję się. <laughs> Tak więc to tyle w tym odcinku, takim podsumowującym. Jeszcze z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim widzom, wszystkim subskrybentom, którzy tutaj też, jak widzimy, 61 subskrybentów do tej pory mi się udało zebrać. Więc bardzo Wam dziękuję za wsparcie i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, miłego, hej hej!
My salvation, prepare for my salvation. My salvation, for my salvation.